Witamy w drugi dzień naszych małych testów na strzelnicy Sharpsa z lunetą. Dzisiaj będziemy testować troszeczkę inną amunicję. A inną dlaczego?
Inną dlatego, ponieważ stwierdziliśmy, że to, co zrobiliśmy wczoraj, faktycznie było bardzo amatorskie. Dzisiaj zrobiliśmy amunicję półamatorską, to znaczy wzięliśmy prochownicę, nasypaliśmy prochu do łusek, za to do osadzania pocisków użyliśmy już prasy. Zobaczmy, jak to wpłynie na skupienie pocisków na tarczy.
Ile mamy strzałów dzisiaj?
Mamy 10 strzałów. Ważną rzeczą jest to, że zastosujemy już dzisiaj troszeczkę inne pociski, większe, dedykowane do Sharpsa. Zobaczmy, jak to strzela. O ja teraz to nawala, to nie jest to, co wczoraj. Oj, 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 panie kochany, to jest to, co tygrysy lubią najbardziej. Panie kochany, no to już jest strzelanie, nie to co wczoraj, takie tam zabawy, pieszczoty. Hałasuje i bije. Uwaga. Ach, piękne.
Ja tylko powiem, tu mamy dzień wczorajszy. Dzień dzisiejszy natomiast
Troszeczkę się zagęścił, prawda? No może nie dwa razy, ale tu pewnie było jakieś 5 na 7, a tu jest bliżej pewnie, jak ten odrzucimy, to z 10 strzałów jest jakieś 3 na 4 centymetry. Pewnie, że to jeszcze można poprawić. Dzisiaj zrobiliśmy jedyną korektą, było to, że zacisnęliśmy amunicję za pomocą matrycy. Zastosowaliśmy też troszeczkę inny pocisk 457 125 Limana, który ma większą średnicę i już jest dedykowany do Sharpsa. Jak widać, karabin zaczyna strzelać już lepiej. Myślę, że można jeszcze to poprawić i pewnie w następnym, trzecim odcinku spróbujemy zrobić tak, żeby zagęściło nam się do skupienia 2 na 2 lub 3 na 3 cm.
No tu jest 10 przestrzelin. Myślę, że na 50 metrów to jest jakieś 98 punktów. No trudno mi to oceniać, ale trzeba by pewnie przyłożyć tarczę sportową.
Po tym, co widzieliśmy na tarczy po oddaniu 10 strzałów, nie rezygnujemy. Zrobimy jeszcze kolejny odcinek. A co w nim?
Co w nim? Myślę, że spróbujemy już zrobić naprawdę bardzo dobrą amunicję, odważając proch, stosując odpowiednie pociski. Moją sugestią jest to, żeby skrócić kolbę, bo tak jak powiedziałem, dla osoby o moim wzroście i o mojej posturze kolba jest za długa do strzelania z lunetą. Zaznaczam z lunetą, bo jestem w stanie spokojnie strzelać z dioptera przy tej długości kolby. Co ja jeszcze bym zrobił? Myślę, że trzeba by przy tym upale trzeba by przetrzeć lufę pomiędzy strzałami. Co 5 strzałów trzeba by przetrzeć lufę.
Lufa naprawdę gorąca.
Jejku, lufa aż parzy. Lufa aż parzy.
Chwytam za drewno.
I jak możemy jeszcze podsumować strzelanie?
No to skończ.
No gorąco jak cholera, dlatego dzisiaj nie w kowbojskich strojach, bo pewnie byśmy nie dali rady. Ale oczywiście pozostajemy w klimatach Wild West i do zobaczenia w następnym odcinku, jak strzela się z Sharpsa.